Zachowujcie się i chodźcie ze mną. Nie chcemy iść. Co wy planujecie? Najpierw się nie ubieraliście, a teraz nie chcecie iść do szkoły. Rośni Didi, brzuch mnie boli. Zostawiłem w domu butelkę. Iść po nią? Macie 100 wymówek, żeby nie iść do szkoły. To nie w porządku. To także nie. Co? Gdyby Siddharth nie wdrapał się na dach i go nie naprawił, to gdzie byśmy spali? Nawet mu nie podziękowaliśmy. Właśnie Rośni. Żadna sprawa, podziękuję mu później. Spóźnicie się, chodźcie. Rośnij, kiedy mówimy, że później odrobimy lekcję, krzyczysz, że nie wolno zostać.